Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam danie od rolnika. Są to klopsiki w sosie o smaku grzybowym. Trochę się naciąłem w sklepie, bo przeczytałem to jako klopsiki w sosie grzybowym, a nie o smaku grzybowym. No ale zobaczymy, jak to będzie rzeczywiście w smaku. Waga całości to pięćset dziesięć gramów, kaloryczność to trzysta pięćdziesiąt kilokalorii, czyli niezbyt wiele. Danie wolne od substancji konserwujących, glutaminianu, mięsa oddzielonego mechanicznie, czyli jak najbardziej ok. Chociaż glutaminian nie za bardzo mi przeszkadza, ale zamiast takiego wzmacniacza jest też wzmacniacz pod nazwą ekstrakt drożdżowy. Czyli to też jest taki rodzaj wzmacniacza, czyli powiedzmy, że jest, jest jakiś wzmacniacz według mnie. Tu mamy dokładny spis zawartości, jeśli kogoś to dokładnie interesuje. Same klopsiki są z mięsa nogi kurczaka oraz mięsa wieprzowego. No i rzeczywiście nie ma tutaj żadnego momu, żadnych dziwnych chemicznych dodatków. Z samych grzybów mamy tylko trzy dziesiąte procent, praktycznie na samym końcu całego spisu, czyli niezbyt wiele. Chociaż tu czasami jak się tak pomiesza, to widać takie czarne kropeczki. To najprawdopodobniej to są te grzyby. Tu tak widać, takie czarne coś jest. Zapewne pieczarki, nie sądzę, żeby tu leśne dali, chociaż może, kto to wie. No, wyłazić. Cztery klopsiki. Także cztery sztuki są. Dzisiaj jest chłodno, trzy stopnie. To wszystko mi tutaj jakby zamarzło. No i wystarczy to teraz podgrzeć.
Zapałki też odmawiają współpracy, jak jest zimno. No, yy, firma Rolnik yy, kojarzy mi się z racjami wojskowymi. Tam są takie właśnie dania. Ciekawe, czy coś będzie, te klopsiki będą podobne w smaku, bo chociaż nie ma w racjach z grzybami, ale są inne klopsiki. No i tamte mi jak najbardziej odpowiadały. Ciekawe, czy tutaj będzie tak samo w smaku, czy może gorzej, czy lepiej. Po zrobieniu oczywiście wszystko się okaże. Mam nadzieję, że będzie dobre. Także czekamy, aż mi się to zagotuje. Chyba już wystarczy tego podgrzewania. Tak to wygląda. Może niezbyt apetycznie. Ja sobie już y, wcześniej poprzecinałem te klopsiki na pół. Z wyglądu przypominają te wojskowe. Mają trochę podobną konsystencję, lecz są zdecydowanie takie rzadsze. Tu jest chyba dodane bułka tarta. Mniej jest mięsa, a... Znaczy no mniej. No mięsa jest na pewno, bo czuć mięso. Tylko tu według mnie jest więcej dodane bułki tartej niż na przykład w takiej wersji wojskowej. Tamte taką miały zbitą masę, taką sztywną. Tu jest bardziej to takie, powiedziałbym, mniej zbite. Czyli są takie po prostu miększe. Ale smak jest jak najbardziej ok. Choć troszeczkę gorsze niż takie wojskowej. Cebula, marchewka, takie sprawy to jak widać są tutaj. Sam sosik, taki bardzo lekko grzybowy.
Może i to są leśne grzyby, bo czuć tak bardziej lasem niż pieczarką. Tylko czy ja tutaj wyłowię cokolwiek? O. Jeden grzybek na pewno jest. A raczej miniaturka jakiegoś grzybka. No to mi nie wyglądało na pieczarkę, także raczej coś z lasu. No ale raczej nie wiem, czy da się więcej wyłowić. Jakieś ciemne takie kawałeczki są tutaj widoczne. Więc jakieś skrawki tych grzybów tutaj są. No myślałem, że będzie tak samo to smakować jak w wojskowej racji. Te klopsiki troszeczkę są gorsze. Tamte zdecydowanie lepiej mi odpowiadały. No chyba że po prostu te klopsiki w tym akurat sosie są inne, a w innych sosach są jeszcze inne. Pomimo że mięsa jest tak pół na pół, to bardziej chyba tutaj czuć tym kurczakiem niż wieprzowiną. No i zbyt dużo tej bułki tartej tu jest dodane. Dlatego one są takie mięciutkie. No ale oczywiście zjeść jak najbardziej się da. Można trochę doprawić. Nie są może to mdłe smaki, ale pieprzu nigdy nie za mało. No myślałem, że może będzie troszeczkę gorzej tym smakiem grzybowym, ale coś tam jednak czuć. Danie na pewno nie jest najgorsze, ale też rewelacyjne nie jest. Zdecydowanie wolałbym takie klopsiki w wersji wojskowej niż takiej cywilnej. Albo po prostu taka wersja została zrobiona z tym sosem. Powiedziałbym, że takie danie przeciętne. Niezłe, ale też nie za dobre. Jak ktoś oczywiście chce sobie samemu spróbować, to może sobie kupić. Może mieć też inne zdanie ode mnie. Może u niego będzie coś całkowicie niedobre albo całkowicie dobre. Zależy, kto tam jakie smaki sobie preferuje. Dla mnie to jest takie, powiedzmy, średnio smaczne danie. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, jaki cena. Wszystko będzie pod spodem w opisie. I to tyle w dniu dzisiejszym. Chłodnym dniu.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.